Witam Was na czytaniu pod tytułem Kim będzie Twoja nowa sympatia? I zrobimy sobie czytanie na znaki zodiaku i zacznijmy od barana. Jest to osoba Ci zupełnie nieznana. Może to być osoba młodsza albo która wygląda młodo. Osoba pracująca z metalem, z dokumentami, albo mogła ta, mógł ten mężczyzna służyć w wojsku. Często bywa w górach, albo mieszka na wsi, albo w jakimś pięknym krajobrazie. Hmm. Może to być osoba poznana w trakcie nauki albo w trakcie trudności podczas przejazdu. Tak, dobrze. Dziękuję za barana i przejdziemy do lwa. Tutaj cóż się pojawia z czystą kartą. Może to być mm, zarówno osoba mm, zupełnie nowa, albo osoba, która już zawiodła jakoś twoje zaufanie i ponownie się pojawi. Może was łączyć wspólny wyjazd albo jakieś dokumenty, które zostały zatrzymane. Jeśli chodzi o osobę zupełnie nową, bo to także jest jak najbardziej realne, to może ci ta osoba przypominać kogoś z przeszłości przy piątce mieczy i między wami początkowo może być duży chłód i dystans ze względu na to lub ze względu na jakieś doświadczenia. Może być to osoba, mężczyzna zarówno starszy, znacznie starszy albo młodszy. Może się zajmować polowaniem, lubi łowić ryby albo uprawia jakiś sport wodny. Raczej osoba jasnowłosa, rudowłosa. Mógł w młodości nosić długie pióra. Tak.
Osobę tę możecie znać hmm, przez jakiś sport wodny. Możecie tę osobę poznać w trakcie wyjazdu albo jakiegoś urlopu lub gdy będziecie komuś towarzyszyć w podróży. Tak, dobrze. Dziękuję za barana i przejdziemy do lwa. Już coś wypadło i wypadło tego dużo, ale zostawmy. Mm, tak. Osoba zdecydowana, która wie, dokąd idzie. Mm. Może to być osoba, która już tworzyła rodzinę, ale jest w trakcie rozwodu albo po rozwodzie. Ewentualnie jest to osoba, która zastanawia się nad rozstaniem. Może was dzielić duża odległość. Osoba poznana w trakcie przyjęcia lub w trakcie wyjazdu. Hmm. Osoba znana w swoich kręgach albo znana ze swojej działalności zawodowej. Możecie uczestniczyć w jakimś kursie tańca albo w jakimś szkoleniu specjalistycznym. Ewentualnie połączy was wspólne rozwiązywanie problemu w firmie, w korporacji albo jakiegoś problemu interpersonalnego. Może to być osoba starsza od was, bardziej doświadczona, która ma dużo ciężkich tematów w miejscu pracy i szuka czegoś, co by dało powiew świeżości, czegoś lekkiego. Tak, dziękuję i przejdziemy do Strzelca. Tak. Tutaj może być... Hmm.
Osoba poznana w trakcie podróży albo w trakcie załatwiania jakichś formalności. Może Was połączyć jakaś galeria sztuki, obraz albo jakaś symbolika. Być może uczestnictwo w jakimś przedsięwzięciu, które ma wymiar symboliczny albo rytualny. Może to być jakieś święto także religijne albo jakieś przyjęcie zorganizowane przez starszą kobietę. Może to być osoba, która nosi w pracy mundur, jakiś strój konkretny, kombinezon albo szaty, togę. Osoba z bardzo silną energetyką może Wam przypominać matkę albo ojca w jakimś sensie. Tak. Dobrze, dziękuję i przejdziemy teraz do wagi, nie bliźniąt. Karta głupiec i as kielichów. Może to być osoba młodsza od Was, poznana przez grupę przyjaciół, znajomych, rodziny. Osoba zupełnie nowa dla Was. Wasze dzieci mogą się wspólnie bawić albo spotykać lub łączy Was jakieś miejsce, w którym często bywacie. Może jakiś las, ogród albo hmm, jakieś zielone miejsce, park.
Jest to osoba kontaktowa, otwarta, która nie boi się nowych wyzwań. Możecie mieć wielu wspólnych znajomych i łączą was jakieś smaki dzieciństwa. Hmm. Osoba emocjonalnie przystępna i emocjonalnie może was rozbudzić w wasie kielichów. Tak. Dobrze, dziękuję i przejdziemy do wagi. Tak. Bliźnięta waga wodnik, mężczyzna mm, może być od was albo znacznie starszy, albo młodszy. Może was łączyć nauka albo jakieś mm, działanie, które jest ukryte. Hmm. Osoba ta może pracować z metalem, może doradzać w jakichś sprawach, może także pracować yy, z dziećmi. Możecie z tą osobą załatwiać jakieś sprawy formalne i ta osoba zwróci się do was po poradę albo wy do tej osoby. Może wam pomagać w jakiejś kwestii, która jest problematyczna. Hmm. Tak. Cóż jeszcze? Osoba, która często mm, wchodzi w nowe projekty albo nie boi się nowych początków, może już posiadać dziecko. Wasze dzieci mogą się wspólnie uczyć przy rycerzu pentakli albo łączy was wspólne miejsce pracy. Dobrze, dziękuję i przejdziemy do wodnika.
Tak. Przy diable osoba atrakcyjna fizycznie, która dba o swój wygląd, potrafi zarabiać, chociaż może mieć problem z zarządzaniem pieniędzmi. Osoba, która często się przemieszcza, podróżuje, może często zmieniać miejsce zamieszkania albo często wyjeżdża w delegacje. Może was łączyć jakiś wysoki budynek albo mm, środek transportu, którym często wspólnie jeździcie. Możecie poznać tę osobę po jakiejś, dzięki zgubionej rzeczy. Ta osoba może wam odnieść jakąś zgubioną rzecz albo wy tej osobie. Hmm. Między wami też może być silne przyciąganie fizyczne. Tak. Dobrze, dziękuję. Przejdziemy do raka. Jest to osoba, którą już znacie. W trójce kielichów może należeć do dalszego grona znajomych. Ewentualnie nie zwracaliście na tę osobę wcześniej uwagi. Możecie się mm, lepiej poznać w trakcie podróży albo jakiegoś spotkania, które będzie miało miejsce mm, na świeżym powietrzu, na łonie natury. Może to być wasz rówieśnik albo osoba trochę młodsza. Baran, lew, strzelec. Osoba, która ma dużo ambicji, ale nie śpieszy się w działaniach, która jest ostrożna. Ważne może być jakieś miejsce, które was łączy i w którym często się spotykacie. Tak.
Osoba ta może uczestniczyć w jakichś zawodach albo wyścigach, konkursach, turniejach. Dobrze. To teraz ryby. Dwójka buław. Może to być osoba, która zajmuje się mm, nieruchomościami albo medycyną. Rówieśnik albo młodsza osoba od was. Może was połączyć wspólna droga albo wspólny cel, ale i tak związany z wyjazdem. Bardzo możliwe, że zbliżycie się do tej osoby przez waszego znajomego albo znajomą. Hmm. Mogą was łączyć jakieś alternatywne sposoby leczenia albo jakieś nowe metody, które oboje wdrażacie. Tak, teraz przejdziemy do Skorpiona. Ósemka buław. Osobę tę możecie poznać w trakcie podróży albo w trakcie jakiegoś, jakiejś sprawy, procesu, egzaminu, czegoś, czego się obawiacie lub mm, po czym obawiacie się jakichś strat materialnych. Możecie poznać tę osobę w jakiejś stresującej sytuacji dla siebie. Mm, ostatecznie sprawa się potoczy sprawiedliwie. Hmm. Może to być osoba, która działa w systemie prawa.
Może także przekazywać jakieś informacje albo tworzy jakieś komunikaty. Może to być także dziennikarstwo, media, marketing. Może to być osoba starsza od Was, która posiada jakąś nietypową fryzurę albo jakąś cechę wyglądu fizycznego, która Was przykuje. Tak. Może Was łączyć jakiś sposób odżywiania albo odrzucenie czegoś w swoim życiu, ewentualnie przy tym diable. Osoba, która zmieniła swój wygląd fizyczny, zewnętrzny, albo jakieś otoczenie, które jej nie służyło. Hmm. Tak. Dobrze, dziękuję. I przejdziemy do byka. Dziewiątka pentakli. Ojeju, dziewiątka buław. <clears throat> Tak. Może to być osoba, która często wam coś przekazuje. Jakiś mały przedmiot. Klucze, jakiś metalowy przedmiot. Może to być przedmiot mm, związany z pracą lub z czymś, co wykonujecie. Ta osoba może często ci pomagać w jakichś obowiązkach albo wyręczacie się wzajemnie. <clears throat> Jest to osoba, z którą już jesteś w kontakcie i wspieracie się wzajemnie. Jest między wami przyjaźń.
Karty mogą pokazywać na poważną zmianę, która zajdzie w tej relacji. Ze względu na konflikt, który się pojawi w miejscu, w którym jesteście, albo chorobę jakiejś osoby, albo odejście jakiejś osoby z miejsca pracy na przykład. I z jakiegoś powodu może to doprowadzić do zbliżenia między wami i do przełamania jakiejś bariery. Dobrze, dziękuję. Przejdziemy do Panny. Osoba wam nieznana, pod jakimiś względami podobna do was, może być po podobnych przejściach, pewna siebie, prezentuje swoje poglądy bez trudności. Może być na kierowniczym stanowisku albo kieruje jakąś grupą osób. Może to być osoba związana hmm, ze światem duchowym, ezoterycznym, z medycyną albo z jakimiś służbami przy tej szóstce buław. Osobę tę możecie poznać w trakcie jakiegoś oficjalnego otwarcia albo uroczystości, ewentualnie przy jakimś wejściu albo przy jakimś przejściu, którego będziecie dokonywać, które będzie miało trochę taki wymiar sakralny, można powiedzieć, przy tej śmierci i będzie się dla was wiązało z przekroczeniem jakiejś swojej, jakiejś granicy lęku, albo może się wiązać z wyjściem ze strefy komfortu. Tak. Dobrze, dziękuję i przejdziemy teraz do Koziorożca.
Może to być osoba z przeszłości, która dalej ma do Was uczucia. Może Was połączyć przypadkowe spotkanie w jakimś miejscu, które obojgu Wam jest bliskie. Hmm. Tak. Jeśli nie uwzględniacie powrotów, to może być osoba nowa, która jednak przypomina kogoś z przeszłości albo jakąś sytuację z przeszłości. Lub ta osoba uruchomi w Was coś, co było wcześniej niedostępne. Może takie emocje... Hmm, poczujecie z tą osobą nowe emocje. Może Was łączyć zainteresowanie psychologią, ezoteryką albo jakieś miejsce nad wodą. Tak, ta osoba to hmm, raczej wasz rówieśnik. Osoba, która wiele by wam chciała powiedzieć, ale na ten moment nie jest to możliwe. Tak. Dobrze, dziękuję moi drodzy. Życzę wam wszystkiego dobrego, no i do kolejnego czytania.